Trzecie weto. Jest możliwe!
Trzecie weto jest możliwe! Trzecie weto jest możliwe! Dlatego bardzo ważna jest teraz rola zjednoczonej opozycji w parlamencie i poza. I poza parlamentem, ale w parlamencie, zwracam tu uwagę na tę zjednoczoną opozycję w parlamencie, na jej aktywną rolę, zwłaszcza teraz.
Zjednoczona
Opozycja!
Zjednoczona!
Opozycja!
Zjednoczona!
Opozycja!
Zjednoczona opozycja!
Gdyż ja tylko dodam jeszcze króciutko. Partie są też elementem fundamentalnym państwa demokratycznego. One są nam potrzebne. I nie dajmy też sobie narzucać takiej narracji, która jest obecna w niektórych mediach, że oto na ulicy są zwykli obywatele. Tak, my jesteśmy zwykłymi obywatelami, ale partie polityczne to gdzieś odcinają się od tych zwykłych obywateli. Oni są nam potrzebni, my jesteśmy im potrzebni, bo wspólnie walczymy o fundamentalne rzeczy.
Obronimy demokrację!
Obronimy!
Demokrację!
Obronimy!
Demokrację!
I jako zwykły obywatel chciałbym tu na koniec tego mojego wystąpienia podziękować garstce. To naprawdę jest garstka działaczy Tarnowskiego Kodu, która przerwała, przetrwała trudne momenty dla tej organizacji. Dobrze wiemy, o, o czym mówię. Przetrwała i stała się zaczynem tego, że tutaj się gromadzimy i nie gasimy zniczy. Dziękuję Darku, dziękuję wam wszystkim.
Jest nas dużo, będzie więcej! Jest nas dużo, będzie więcej! Jest nas dużo, będzie więcej!
Jest nas dużo! Będzie więcej!
Jest nas dużo!
Będzie więcej!
Rząd bezprawia powstrzymamy! Demokracji nie oddamy!
Rząd bezprawia powstrzymamy! Demokracji nie oddamy!
Rząd bezprawia powstrzymamy! Demokracji nie oddamy!
Szanowni Państwo,